Siemka, z tej strony Bayek, to jest już kolejny odcinek z gry Farming Simulator 13 serii Farming, seria Farming Wakacje. W dzisiejszym odcinku, jak możecie się domyślić, będziemy grabić, a następnie, co długo się zastanawiałem, zbierać na przyczepę samozbierającą, na kostki czy na belę. Ostatecznie zdecydowałem się na przyczepę samozbierającą. Zanim jednak zaczniemy, zostaw obowiązkową subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek i komentarz. Jeśli zostawisz, będzie to mile widziane, jeśli nie, trudno. Co więcej, no czas chyba zacząć, bo w sumie nic innego nie zostało. I właśnie, dlaczego też chciałem wam powiedzieć, że bo możecie się zdziwić, dlaczego nie powiedziałem, że to jest kolejny odcinek Daily. Nie, to jest kolejny odcinek serii Farming Simulator, a konkretnie kolejny odcinek z Farminga 13. Powiedziałem to troszkę nielogicznie, ale wiadomo, o co chodzi. Otóż nie mogę mówić, że to jest kolejny odcinek Daily, bo Daily już nie ma. Daily się skończyło wraz z tym, kiedy zrobiłem przerwę, a przerwa, wiecie, może nie była spowodowana niezależnie sytuacją ode mnie, więc powiedzenie witam was, siemka, z tej strony Bayek, a to jest kolejny odcinek Daily jest po prostu błędne. Po prostu bezsensowne i błędne. Dlatego też ostatecznie zdecydowałem się na to, że to już nie jest odcinek Daily, tylko to już są już seria z farmingu. Ja się będę starał je w miarę codziennie nagrywać. Jeśli się nie uda, trudno. Oczywiście będę się starał też robić przy okazji daily. Co prawda nie będzie to seria z daily, bo daily musi trwać od początku do końca. Jednakże to jest, dzisiaj jest 24, momencik, sprawdzę datę. Dzisiaj jest 25 lipca. Można powiedzieć, że jesteśmy w połowie, jesteśmy już w połowie wakacyjnej serii z farminga. No, ja wam mówiłem, że ja to będzie trwać całe wakacje. Co prawda parę dni oczywiście minęło, ale no to już tak wyszło, niestety trudno, nic na to nie poradzę. Czasu nie cofnę. No ale trudno i w ogóle ten ciągnik, jak wam powiem, jest taki dziwny, bo on, no niby wszystko fajnie, ale jednak jakby nie miał takiego przyczepienia do podłoża. Dziwne to jest trochę, no ale dobra. A propos tego, ile ten materiał może trwać, bo nie wiem jeszcze, ile ten materiał będzie trwał. Myślę, że około 10-15 minut trwa, tak myślę, że standardowo raczej będzie trwał.
Powiem tak, jeśli ten materiał będzie trwał 15 minut, to będzie trwał 15 minut. Jeśli zrobię to wszystko w 10 minut, to będzie trwał 10 minut. Nie będę się tutaj przejmował tym, ile ten odcinek będzie trwał, tylko po prostu ile będzie trwał, tyle będzie trwał. Koniec i kropka. Będzie trwał powiedzmy 5 minut, to będzie odcinek 5-minutowy. Nie myślcie sobie, że ja będę specjalnie przedłużał, bo co prawda, jeśli nie skończę jakiejś czynności, a zostanie mi na przykład niewiele, a szybko to idzie, to przedłużę, nie? No ale jeśli nie mam co zrobić, no to nie będę przecież przedłużał. Pamiętajcie o tym, bo być może ja chyba trochę robiłem na to, żeby czas robić wiele czynności, robiłem na szybkość do dodatkowych, których nie planowałem robić. Jednakże ja nie planuję robić takich czynności, bo te czynności nie służą serii. A teraz taka rzecz jest, że ja sam mam laga mózgu, co ja tutaj mówię, bo ja wiem, że no ja przez dłuższy okres robiłem tak, że starałem się w każdym materiale robić coś konkretnie, jakieś czynności, na przykład w Farmingu 11, powiedzmy w przyszłym odcinku będzie wywożenie obornika, albo w następnym będzie wywóz gnojowicy. Ja nie będę robił czegoś takiego, że skończyło mi się, dobra, to jeszcze sobie zrobię to, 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 nie, nic takiego już nie będzie. Ile będzie trwał materiał, tyle będzie trwał. U mnie takie minimum, ile chciałem, żeby materiał trwał, to było te 15 minut. Jeśli się nie uda zrobić 15 minut, będzie trwał mniej. Po prostu. Bo ja nie mam czasu na to, aby po prostu przedłużać. Rozumiecie chyba, o co chodzi. Czas jest kluczowy, czas jest ważny. Ja w tym momencie już bym chciał nawet już skończyć to pole. Troszkę głupio zrobiłem, że jechałem dookoła, lepiej było tak, przynajmniej szybciej by to poszło. Ale już trudno, no czasu nie cofnę. Chyba że zapis cofnę, ale to wtedy by też było trochę bez sensu, bo zapis jest trochę, cofanie zapisu jest trochę bez sensu. Zrobię to tak. O ludzie, zanim to się... No to jest trochę słaby ciągnik, sobie do tego dobrałem. Przyznaję, że mogłem się lepiej zachować. Ale najgorzej tak nie jest chyba. Ile to jeszcze przerwy będzie? Z jedno? Z dwa? Myślę, że jedno na pewno będzie całe, a czy będzie więcej? Trudno powiedzieć. Myślę, że jedno całe na pewno będzie. I takie zostanie coś takiego jak na przykład, tu właśnie coś takiego jak widzicie, jak macie te dwa kółka, nie kółka, tylko takie, tak jakby to na jeden raz przed nimi to się obracają z przodu. Nie wiem, jak to nazwać po prostu. O właśnie, o teraz nawet zobaczycie, o taki kawałek mi właśnie chodziło. Pewnie coś takiego zostanie.
Ja się mam przyznać, nie będę się starał tego, nie będę tego już mijał, bo to by było tylko tracenie czasu. Ja w tym momencie naprawdę nie mam czasu. Ja nagrywając ten materiał po prostu tracę czas. Nie temu, że nagrywam i coś po prostu robię, tylko że to, że nagrywam, tracę w tym momencie czas. Albo jednak to wezmę, zrobię, bo jednak zrobię. Pytanie, skoro czas tracę, to dlaczego tutaj jeszcze jestem i nie przerwałem nagrywania i dlaczego w ogóle nagrywam? Bo muszę, taka jest prawda. Zobowiązałem się do zrobienia serii i muszę. Nie przerwę jej w połowie, przecież nie przerwę w połowie wakacji serii. No, co prawda wakacji na serię Daily już się nie odbędzie, ale trudno. Być może w przyszłym roku takie wydarzy, że ja na wakacje nie będę nagrywał. Dopiero po wakacjach będę robił materiały i nagrywał, i nagrywał, i nagrywał, i nagrywał, aż do końca roku szkolnego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W tym momencie ja sobie jadę ten ciągnik odwieźć, bo to jest taki na tych cieńszych oponach, w sumie nie wiem, do czego on służy. <laughs> Dobra. Przepraszam, źle to powiedziałem. Ja wiem, do czego ciągnik służy, tylko nie wiem, do czego służy ten akurat ciągnik. Czy on do jakiegoś siania, czy do opryskiwania, czy do czegokolwiek, chociaż skoro ma takie cienkie opony, to pewnie do tego służy. Dobra, ale teraz widzimy się przy polu ze zbieraniem siana, czyli robię cięcie. Więc tak, mamy przyczepę samozbierającą, mamy także... Ale czekaj, to się... To powinno się chyba podnieść albo... Aha, dobra. Czyli jednak tak to będzie wyglądało. No cóż, trudno. Jest jak jest. Czy uda mi się wszystko naraz zrobić? Myślę, że tylko jedna przyczepa mi wystarczy. Nie potrzebuję chyba więcej. Cóż, no... Jeśli się uda zrobić jedno, to będzie jedno przyczepa. Nie potrzebuję więcej. Wiecie po co ja to robię. Ja to robię przede wszystkim pod YouTube'a. To, że ja w ogóle gram Farminga 13, czy tam 11, czy tam 15. Ja to robię wszystko pod YouTube'a. Tak samo o ile w 19, tak, w 19 też robię to wszystko pod YouTube'a. Ja to nie robię, bo chcę, ja to robię wszystko pod YouTube'a, więc wybaczcie mi to, że ja nie będę dokładnie się starał, bo po prostu, no już szczerze, no przyznam wam się, już mi się nie chce starać, naprawdę już mi się nie chce po prostu grać w te gry. Robię to tylko wszystko pod YouTube'a, pod serię, pod nic więcej. To jest mój cel. YouTube to jest mój cel. Celem w to, że gram Farminga 13 jest to, żeby nagrać materiał z tego i wrzucić na YouTube'a.
A waszym celem, oglądając mój kanał, jest zostawienie subskrypcji i oglądania moich materiałów. To jest wasz cel, wchodząc na YouTube'a. Dobra, bierzemy się za drugi, że tak delikatnie ujmę, wałek trawy. I bierzemy ze sobą 37%, no tutaj będzie więcej, jak jedna przyczepa idę na spokojnie. Ale trudno, nie będę się przecież nad tym rozczulał. Trochę się nie najlepiej czuję z tym, że już mam połowę przyczepy. Wolałbym mieć dopiero trochę więcej jednak. Super, i teraz zawróćmy. Jedźmy po ten tutaj pokos, że tak to delikatnie bardzo ujmę i nie odpowiednio. 53%, no mogę wziąć trochę większą przyczepę samozbierającą. Przeceniłem troszeczkę, nie, zlekceważyłem troszeczkę ilość tutaj tego siana. Będzie jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć przejazdów. A ja mam dopiero 60, 70% można powiedzieć mam trawy. Może się uda jeszcze zrobić ten wałek na jedną przyczepę pełną. Tak do 80% by się starczyło, bo jeśli by się udało starczyło do 80%, to by mi się może udało wziąć jeszcze cały tamten jeden wałek. Nie, na 80% nie mam co liczyć. Może uda się na 90%, do 85% wziąć. Na pewno będzie tutaj 80% z tej trawy tutaj co jest. No musi być, nie ma innej opcji. 80, 78, 79, 80. Miałem nadzieję na to, że będzie do 85, początkowo do 80, a w późniejszej fazie do 85. Do 85 się udało, teraz do 9, 20. No to mam nadzieję, że dobiję do 96. Dzięki czemu nie będę musiał się przejmować tym tutaj trawą, tymi trzema pokosami. Do 90 na pewno dobiję, do setki nie ma opcji. 90 do 100% nie ma opcji, że dobiję, chyba że jakąś wielką bulę siana zgarnę, ale w to wątpię, bo to jest Farming 13, gdzie takich rzeczy nie ma jak wielka bula siana, tylko jest siano po prostu 96, 96, a 7, aha, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że tu będę miał 96, a nie 7. No to co chciałem, to się stało na odwrót. 99, Teraz sprawa jest następująca. Gdzie ja to mam wyrzucić? Nie chcę mi się jechać specjalnie nie wiadomo gdzie. Najbliżej tutaj chyba, czekaj, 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 czekaj. Chyba że tam gdzieś będzie jakieś kiszonka, to wtedy bym mógł wyrzucić, ale chyba tam czegoś takiego jak kiszonka nie ma. A no nie ma, więc może uda mi się tutaj, jeśli tutaj jest sprzedaż siana, czy trawy, czy ogólnie czegokolwiek, to może mi się uda tutaj sprzedać. O tak, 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 tak. To jest super. O to chodziło. Ale chyba tutaj jest coś, jakiś... Super, tu można sprzedawać trawę. To właśnie o co potrzebowałem. Co prawda kasa mi nie jest potrzebna, ale no muszę to gdzieś wyładować, więc sprzedaż jest idealnym następstwem. Kasy mam mnóstwo, bo jak już mówiłem, kasę sobie dodałem, tłumaczyłem to już w którymś odcinku poprzednich, dlaczego to zrobiłem. Jeśli ktoś nie obejrzał, no to ma problem. A jeśli ktoś obejrzał, to plus on. Całe szczęście, że miałem tutaj bardzo blisko siebie strych, że tak to delikatnie ujmę, na którym mogłem sprzedać trawę, siano, bele, kostki. Teraz aktualnie co miałem na przyczepy samozbierające to było siano, nie trawa, więc sprzedałem siano. Też mówię to już długo po tym, jak zacząłem robić zbierać siano. Troszkę w nieodpowiednim momencie to mówię i to jest troszkę głupie z mojej strony, ale trudno. Przyznam wam, że nie chcę się już siedzieć i nagrywać. Czyli nie, że nagrywać, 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 tylko nagrywać akurat 13, 11, bo te gry są już stare i bardzo męczące, a w 13 jest szczególnie tak męcząca, że nie mogę, jak wychodzę do pulpitu sprawdzić cokolwiek, to z automatu mi wywala 13 i muszę, zanim wyjdę, zapisać grę. Bo inaczej cała gra pójdzie się, tak powiem, paść. A mi jednak zależy na tym, aby tą grę nagrać, odcinek, więc na przykład tak jak dzisiaj jest grabienie i zbieranie i sprzedaż siana, wszystko w jednym materiale, więc jest good. Co prawda nie sprzedam tych 30 paru procent, bo to nie chce mi się, ale trudno. Przecież to nie jest seria z Farminga 13, więc nie muszę sprzedawać. Mogę sobie to zostawić i to sobie zostaje po prostu wywalone miejsce. Farminga 15 sobie coś przygotuję jeszcze, co to jeszcze nie wiem, myślę, że raczej Właśnie obornik albo po prostu kładzenie słomy pod krowami. Tylko tych krów będę musiał mieć dużo, ale mniejsza o to. W każdym bądź razie ja w tym materiale zrobiłem to, co chciałem, więc tak. Dziękuję Ci za obejrzenie, widzu, tego materiału. Zostaw subskrypcję obowiązkową, dalej nie muszę mówić, bo dalej to już jest mniejsza sprawa. Do zobaczenia w jutrzejszym odcinku, w kolejnym odcinku zresztą na kanale z tej serii. Do zobaczenia. Pa, pa, cześć.